Jest mi niezmiernie miło przedstawić Państwu NanoPur, innowacyjną pianę izolacyjną, która wyznacza nowy standard w dziedzinie termoizolacji. Dzięki technologii natryskowej NanoPur skutecznie izoluje dachy, ściany, fundamenty, stropy oraz poddasza, docierając nawet do najtrudniej dostępnych miejsc. Jesteśmy dumni, że NanoPur został doceniony przez ekspertów i otrzymał złoty medal na targach poznańskich jako produkt innowacyjny. To dla nas ogromne wyróżnienie i dowód na to, że dostarczamy rozwiązania najwyższej jakości. Co wyróżnia NanoPur? Unikalna formuła z nanocząsteczkami srebra, które skutecznie zapobiegają rozwojowi zarówno bakterii i grzybów, zapewniając zdrowe i higieniczne środowisko. Skutecznie chroni przez cały rok, zimą zapobiega utracie ciepła, a latem chroni przed nadmiernymi nagrzewaniami pomieszczeń. Zaletą jest także zdrowy mikroklimat, ponieważ dzięki przepuszczalności pianka pozwala ścianom oddychać i zapobiega kondensacji wilgoci, co pozytywnie wpływa na zdrowie mieszkańców oraz klimat wewnętrzny budynku. Inną zaletą jest eliminacja mostków termicznych, ponieważ piana ma zdolności do tworzenia jednolitej, bezszwowej warstwy. Pianka doskonale wypełnia wszystkie szczeliny, eliminując mostki termiczne, które stanowią jedną z głównych przyczyn strat ciepła w budynku. NanoPur to trwałość na lata. Gwarantujemy niezmienność parametrów przez 25 lat. Nasza piana gwarantuje czystość i bezpieczeństwo, nie wydziela pyłów, zapachów ani substancji toksycznych. NanoPur charakteryzuje się doskonałą przyczepnością. Przylega niemal do każdej powierzchni, tworząc bezspoinową izolację. Dodatkowo jest odporna na skrajne temperatury, nie utlenia się, zachowuje swoje właściwości w ekstremalnych warunkach. NanoPur to bezpieczeństwo w kontakcie z ogniem, dzięki której znacznie zmniejszymy ryzyko wybuchu pożaru. Doskonała izolacja akustyczna. Pianą NanoPur zredukujemy hałas, zapewniając komfort użytkowania pomieszczeń. Przede wszystkim duża oszczędność czasu. Aplikacja NanoPur jest znacznie szybsza niż tradycyjne metody izolacji. Dzięki temu doskonale sprawdza się w inwestycjach, w których czas realizacji projektu jest jednym z kluczowych elementów. NanoPur posiada wszystkie wymagane certyfikaty i dokumenty potwierdzające jakość naszego produktu. Dziękujemy za zaufanie. Wybierając NanoPur, inwestujecie Państwo w nowoczesność, trwałość i bezpieczeństwo.